Witam Was bardzo gorąco. Jak widzimy, pandemia koronawirusa zmieniła nasze życie, naszą pracę zawodową, nasze kontakty. Ja uwielbiałam spotkania w biurach poselskich, spotkania z Państwem na ulicy, rozmowy. Niestety dzisiaj troszeczkę musimy zmienić te nasze kontakty, dlatego przechodzimy na kontakty online. One są na pewno bezpieczniejsze i zdrowsze i mam nadzieję, że długo nie potrwają. Ale nie chcąc tracić z Państwem kontaktu, wybrałam taki rodzaj właśnie rozmowy czy odpowiedzi na Wasze pytania. Pozdrawiam z mojego biura parlamentarnego z Rzeszowa i udzielę odpowiedzi na Państwa Wasze pytania. One są skupione głównie wokół pracy parlamentu, wokół koronawirusa, a także nowotworów. Cieszę się bardzo, bo październik jest tym miesiącem, kiedy walczymy szczególnie z nowotworami. Nie możemy o tym zapominać i namawiam wszystkich do badań profilaktycznych. A teraz zaczynamy od pytań. Kochani, pani Ola pyta, mamy pandemię, czy Parlament Europejski pracuje, jak wygląda sytuacja w Belgii i w Brukseli? No właśnie w tym tygodniu jest sesja Parlamentu Europejskiego. Niektórzy europosłowie, którzy zabierają głos na sesji, pewnie są w parlamencie, ale większość z nas pracuje online. Tak jak wspomniałam na wstępie, jestem w biurze w Rzeszowie, tutaj online głosuję, rozmawiam, dyskutuję czy instruuję moich asystentów. Natomiast oczywiście Belgia wprowadziła ostatnio bardzo restrykcyjne przepisy, czyli wprowadzono godzinę policyjną, która trwa od północy do 5 rano. Zamknięte są wszystkie bary, restauracje, obowiązek noszenia maseczek, ale też i duże wsparcie, bo na przykład każda restauracja czy bar otrzyma 3000 euro takiej szybkiej pomocy. Wielu osób jest zarażonych również w Parlamencie Europejskim, stąd w biurze nie może przebywać więcej niż jedna osoba. Jeżeli jest to poseł, nie może być asystent i generalnie chyba 2/3 pracowników pracuje zdalnie, pracuje online. Następne pytanie pana Mateusza, czy Parlament Europejski i Unia nie powinny się teraz skupić na walce z pandemią, a nie na walce z nowotworem. Nie zapominajmy, że pandemia nie wyeliminowała nowotworów, natomiast wprowadziła nowe zagrożenie, że te osoby, które mogłyby czy chodziły na badania profilaktyczne, często z nich rezygnują albo mają problem z dostaniem się do lekarza specjalisty, więc tym bardziej powinniśmy pamiętać, że po pierwsze rak nie wyrok, a poza tym nie możemy całego naszego życia podporządkować i ograniczyć do walki z koronawirusem, bo istnieje wiele innych chorób i brak profilaktyki, brak leczenia spowoduje również śmierć osób z innymi chorobami, więc nie powinna się Unia i Parlament Europejski skupiać tylko i wyłącznie na walce z COVID-em, chociaż dużo w tej materii Parlament Europejski czy Unia robi. Ponad 540 miliardów przeznaczono na wsparcie gospodarki. Polska otrzymała największą pulę środków, blisko 8 miliardów euro. Nasze województwo podkarpackie otrzymało 260 milionów, mogło przeznaczyć na walkę z koronawirusem. Inna sprawa, inne pytania, które się cisną na usta, czy udało nam się przygotować do tej właśnie drugiej fali pandemii, a jak widzimy komunikaty prasowe i otaczającą nas rzeczywistość, często możemy wysnuć wnioski, że trochę ten czas przespaliśmy. Co Unia jeszcze robiła, już nie mówiąc o tym, że były specjalne loty finansowane przez Unię Europejską, aby zwłaszcza na początku pandemii Polacy mogli, czy Europejczycy mogli wrócić do krajów członkowskich, wspólne zakupy różnych urządzeń czy artykułów potrzebnych do zabezpieczenia, jak maseczki, jak rękawice jednorazowe. Oczywiście wymiana informacji pomiędzy poszczególnymi krajami, ale przede wszystkim środki, bez których pewnie wpływ koronawirusa i jego skutków na gospodarkę byłby dużo, dużo większy. Czy tak naprawdę, tutaj pyta pani Gosia, czy tak naprawdę Unia Europejska może zrobić cokolwiek w sprawie zdrowia? Przede wszystkim tym zajmują się rządy. To prawda, że zdrowie, polityka zdrowotna jest w kompetencji krajów członkowskich i Unia nie może narzucać pewnych rozwiązań, może proponować, ale też powołanie Komisji Nowotworowej, analiza, dlaczego na przykład w krajach zachodnich Unii Europejskiej więcej ludzi ratuje, więcej ludzi unika wyroku śmierci niż na przykład w krajach Europy Zachodniej, pokazuje, że gdzieś jest duży problem, może nie z diagnozą, ale już z profilaktyką, ale już dostępem do nowoczesnych leków. Ja chcę Państwu przypomnieć, że około 50% leków, które leczą nowotwory nowoczesnych, nie jest dostępne na rynku polskim, więc tutaj zdiagnozowanie tych problemów i Przekazanie krajom członkowskim, co powinni zmienić w swoich programach czy politykach walki z nowotworem, jest bardzo istotna i bardzo ważna. Oczywiście oprócz tego również Parlament Europejski przeznacza środki na walkę, na profilaktykę i między innymi moja poprawka zwiększyła budżet na właśnie profilaktykę, ale też teraz Parlament Europejski ma specjalny program szkolenia pielęgniarek i pracowników szpitali do obsługi respiratorów. Słyszymy o tym, że w Polsce mamy braki z tą kadrą i okazuje się, że z Polski tylko jeden szpital bierze udział w tym programie, a potrzeby są ogromne. Na przykład z Wielkiej Brytanii około ponad 100, chyba 60 szpitali bierze udział, z Rumunii kilkanaście, czy z innych krajów po kilkadziesiąt szpitali, więc tych możliwości jest dużo, ale niestety nie wiem dlaczego my często z nich nie korzystamy. Pani Maria pisze, czy dla takich osób jak ja po 60 roku życia Unia Europejska ma specjalne programy do walki z rakiem, tym bardziej, że po 60 roku ryzyko nowotworowe rośnie. Oczywiście Unia nie ma specjalnych, no nie oczywiście, ale niestety nie ma specjalnych programów, które są kierowane dla osób 60+. Takie programy powinny być w każdym kraju członkowskim, zwłaszcza też ze specjalnym uwzględnieniem tych osób, w których rodzinach już zdiagnozowano nowotwory, ale generalnie Unia dostrzega ten olbrzymi problem, bo zapadalność na nowotwory w Unii Europejskiej i ilość osób, jaka umiera, jest druzgocząca. Dlatego robimy wszystko i między innymi po to powołaliśmy tą komisję, aby zrobić wszystko, aby te skutki, te ofiary ograniczyć. Pan Sławek pyta, jestem ciekawy, jak w tym czasie pracuje Parlament Europejski, jakie podejmują działania dotyczące walki z nowotworem, jak działa Komisja do spraw walki z nowotworem. Ja już trochę na te pytania odpowiedziałam, czyli głównie pracujemy online. Jest za każdym razem, jak wchodzimy do parlamentu, każdy ma badaną temperaturę, musi odkazić ręce, co chwilę są rozłożone pojemniki do automatycznej dezynfekcji rąk, jest specjalne drogi poruszania się, czyli Tak jak na ulicy, że jedni idą po prawej stronie, drudzy po lewej. W windzie może być tylko i wyłącznie dwie osoby, muszą być odstępy na sali parlamentarnej. Jeżeli są osoby, to jest tylko określona ich liczba z dużymi odległościami, więc parlament robi wszystko, aby ograniczyć to ryzyko. Oczywiście również, tak jak pytał Pan o tą komisję do spraw nowotworów, jej prace będą dopiero, czy już za rok, ale tak jak wcześniej też mówiłam, Komisja Europejska nie tylko będzie, czy Komisja do spraw walki z nowotworem nie tylko będzie zabiegała, wsparta naszymi głosami europosłów o specjalne środki w nowej perspektywie budżetowej, ale także właśnie będzie próbowała rozwiązać problem dostępu do nowoczesnych leków, do nowoczesnych terapii, a także dlaczego właśnie jest taka różnica w umieralności osób z wykrytymi nowotworami pomiędzy wschodem a zachodem Europy. Ja osobiście marzę jeszcze, aby być może, że właśnie, żeby leki, które zostały dopuszczone w jednym kraju Unii Europejskiej do obiegu, żeby tej procedury nie powtarzać w każdym kraju z osobna, bo to jest długi okres czasu do wprowadzenia takiej właśnie terapii, ale żeby jeżeli dany lek czy dana terapia zostanie zatwierdzona w Unii Europejskiej, aby mogła bezpośrednio trafić do wszystkich pozostałych krajów. Tym samym oczywiście ta dostępność do nowoczesnych leków byłaby szybsza i z pewnością tańsza. Ale też jeżeli Państwo chcecie więcej informacji na te tematy, to zapraszam na moją stronę www.lukacijewska.pl. Tam wszystkie informacje, czy więcej informacji Państwo uzyskają. Pytanie tutaj dwie panie Anie pytają, gdzie na Podkarpaciu można wykonać bezpłatną mammografię i USG piersi, czy są jeszcze takie miejsca? To pytanie pokazuje, jak słaby jest obieg informacji, w ogóle informacja, gdzie, kiedy, jak można zrobić te badania i co jest potrzebne. Oczywiście powinno być skierowanie od lekarza ginekologa na badanie mammografii czy USG piersi. Jest w każdym, myślę, czy w wielu miejscach, w wielu powiatach szpitale wyznaczone, gdzie mają nowoczesne mammografy, czy ultrasonografię, gdzie można przeprowadzić te badania. Powiem tylko, że na pewno teraz Pro Familia, czyli szpital w Rzeszowie, prowadzi projekt darmowych badań w tym kierunku dla oczywiście określonej puli pacjentów, więc namawiam bardzo panie, aby się tam udać, zadzwonić, zgłosić. Natomiast jeśli chodzi o mammografię, to w ramach wytycznych Narodowego Funduszu Zdrowia można się przebadać w Przemyślu przy Szpitalu Wojewódzkim imienia Świętego Ojca Pio. Można w Przeworsku w szpitalu rejonowym, można w Szpitalu Wojewódzkim w Krośnie, w Ustrzykach działają mammobusy, można oczywiście w Brzozowie i też nie zawsze na badania mammograficzne trzeba mieć specjalne skierowanie, więc myślę też, że my postaramy się też taką bazę udostępnić na naszych stronach, bo takiej wiedzy widać, że wielu paniom brakuje. Następne pytanie jest, chciałabym wiedzieć, czy Parlament Europejski ma wpływ na politykę zdrowotną w Polsce. No oczywiście, tak jak wspomniałam, polityka zdrowotna to są obszary i kompetencje zastrzeżone dla krajów członkowskich, co nie znaczy, że w Unii Europejskiej nie ma specjalnych właśnie programów profilaktycznych, z których można skorzystać. Programy teraz w trakcie koronawirusa, które umożliwiają przeszkolenie personelu. Również my, europosłowie, działamy poprzez różne akty prawne, poprzez poprawki. Zwracamy na przykład uwagę na to, że wiele nowoczesnych środków czy różnych komponentów jest produkowane poza Unią Europejską, na przykład w Chinach czy w innych krajach azjatyckich i jak bardzo ważne jest to, aby właśnie zostały one produkowane w fabrykach w krajach członkowskich, bo chociażby sytuacja taka, jaka była, jest z koronawirusem, pokazuje, że wtedy i ceny rosną, i problemy są z zaopatrzeniami, a też produkt czy komponent sprowadzany spoza Unii Europejskiej na pewno jest też dużo droższym i trudniej dostępnych, więc tych działań, już nie mówiąc też o specjalnej dyrektywie transgraniczne prawa pacjentów, to była jedna z moich pierwszych aktywności w Parlamencie Europejskim, czyli jeżeli dany pacjent nie może dostać się do specjalisty czy na operację specjalną w swoim kraju członkowskim, może może skorzystać z opieki w innym kraju członkowskim i wtedy Narodowy Fundusz Zdrowia ma obowiązek za taką operację, taki zabieg zapłacić, o czym wielu cały czas mieszkańców Polski pewnie nie wie. I jeszcze jedno pytanie, to trochę inny temat. Pan Lucjan pyta, chciałbym zapytać, czy już coś wiadomo, kiedy nie będziemy zmieniali czasu z zimowy na letni i odwrotnie. No ja jestem jednym z kontrsprawozdawców do tego sprawozdania o likwidacji zmian czasu i marzę o tym, aby w tym miesiącu, w tym roku był ten czas ostatni raz zmieniany. Oczywiście Parlament Europejski poparł tą dyrektywę, te przepisy i zgodził się, że zmiany czasu wpływają negatywnie i na nasze zdrowie, i na gospodarkę, więc myśmy poparli ten projekt. Zatrzymało się to w Radzie, czyli państwa członkowskie teraz muszą między sobą uzgodnić, czy przyjmujemy czas zimowy, czy pozostajemy na letnim. No też pandemia spowodowała to, że ten temat nie jest priorytetowym. Wszystkie najważniejsze to są wszystkie te właśnie kwestie związane z walką z COVID-em, ale mam nadzieję, że zresztą wysłałam takie zapytanie do Komisji Europejskiej, aby jak najszybciej zamknąć ten temat, bo na niego czekają Polacy i Europejczycy, więc mam nadzieję, że ten rok będzie ostatnim rokiem zmiany czasu. Proszę Państwa, więc pierwszy raz spotykamy się tą drogą, nie ostatni raz, ale na dzisiaj wyczerpaliśmy tą pulę pytań związanych też i z październikiem, czyli z nowotworami i z tym, co nas wszystkich przeraża i wzbudza obawy, czyli z koronawirusem. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.